W październiku 2000 roku Gino Meek polował w lesie ze swoją rodziną niedaleko ich domu w Noren w Ontario w Kanadzie. Gdy zaczęli wracać do samochodu, na ścieżce niedaleko rzeki Vermilion słyszeli przerażający dźwięk, dochodzący nie wiadomo skąd. Gino myślał, że jest to niedźwiedź albo łoś, ale krótko po tym zdał sobie sprawę, że to żaden z nich. Był doświadczony łowcą, który znał las, był bardzo zmieszany. Zaczął nagrywać dźwięk, żeby spytać się kolegi co to mogło być, ale gdy dźwięk był coraz bardziej słyszny, Szalny, wiedział, że to coś się zbliża. Jego żona się przestraszyła, zabrała wnuka i pobiegli do samochodu. Posłuchajcie sami tego dźwięku i powiedzcie, co o tym myślicie. Na social mediach były różne teorie na ten temat. Nawet eksperci nie wiedzą, co to jest, wliczając to ministra od zasobów naturalnych i leśnictwa. Od czasu, gdy Gino wrzucił te dwa filmy do internetu, zaczęły być viralowe. Teorie zaczynają się od tego, że może to być Bigfoot, albo wielki niedźwiedź, a wy jak myślicie, co to może być? W 1998 roku 17-letni Christopher Davis, z Le country z południowej Karoliny, jechał do domu ze swojej nocnej zmiany w lokalnej restauracji, gdy w pewnej chwili przebiło mu się koło. Christopher wyszedł i założył koło zapasowe. Gdy już szedł do drzwi, zauważył ponad dwumetrowe stworzenie idące w jego kierunku. Wskoczyło na górę samochodu, a Christopher szybko pobiegł do środka, zamknął drzwi i zaczął jechać do przodu. Rozpędził się i mocno przyhamował. Stworzenie zniknęło. Opisuje je jako zielona postać, wyglądająca jak jaszczurka z czerwonymi. Oczami i trzema palcami. Historia Christophera została wyemitowana w telewizji. Człowiek jaszczurka był miejscową legendą i był wykorzystywany jako atrakcja turystyczna. Znaki o istnieniu tego stworzenia były zanotowane kilka razy w ciągu roku, ale nigdy nie zdołano go nagrać. W 2012 roku grupa badaczy z kanału Fact or Fake at Paranormal Files, na czele z agentem FBI Benem Hansonem, poszli do lasu niedaleko Biszwo-Pile w południowej Karolinie, żeby znaleźć legendarne stworzenie. Nagranie jest prawdopodobnie pierwszym w historii to stworzenie pokazuje ono coś chodzące pośród drzew. Nagranie pochodzi z kanału Encounters26 i było wrzucone 14 marca. Nie ma na kanale innych filmów, opis brzmi. Byłem wtedy z moimi przyjaciółmi łowić ryby w nocy. Żyję w Bishop Vile i przez całe moje życie nie widziałem czegoś takiego. Według Bana nagranie jest ustawione. I że miał być to eksperyment społeczny. Przyznaje się, że był to on w przebraniu. Powiedział również, że to nagranie nie ujawnia postaci człowieka z czurki, Ale wierzysz, że może istnieć. Do you think that was Holy Wyobraź sobie, że wędrujesz po lesie Podziwiasz naturę, dookoła ciebie słyszysz szum liści I po chwili zauważasz coś strasznego Ziemia pod tobą wydaje się unosić i formować Jakby oddychała lub jak coś pod nią próbowało się wydostać Właśnie coś takiego doświadczyła osoba w lesie niedaleko Apple River W Nowa Skocja w Kanadzie Nie ma tam żadnych tajemniczych postaci ani niczego paranormalnego Ale bez wiedzy co to może być, być może to przerazi jakiegoś wędrowca Ekspert tego lasu powiedział, że jest to rezultat działania wiatru i ziemi podczas burzy Podczas burzy Ziemia nasyca się wodą, która powoduje kohezję gleby z korzeniami drzew. Stają się wtedy luźne w miarę wiejącego wiatru. Drzewo wywiera na niego siłę pającą i wspomniana siła jest przenoszona na korzenie drzewa, powodując, że ziemia wokół nich unosi się. Zjawisko to nie jest powszechne, ale nie tak rzadkie jak mogłoby się wydawać. Ponieważ inne podobne filmy zostały też nagrane. Rzeka Apple, obok której schwytano to zjawisko, jest obszarem pływowych mokradeł solnych, co czyni zjawisko bardziej powszechnym ale widok oddychającej ziemi jest wystarczająco przerażający, a zwłaszcza jak nie wiesz co to jest. Natura jest zawsze pełna niesamowitych rzeczy, które mogą nas zaskoczyć. Breakdown jest pełen filmów pokazujących, że filmy paranormalne są nieprawdziwe. 21 stycznia 2013 roku Flip złapał coś na nagraniu podczas wędrówki w Oregonie, co według niego jest dowodem na wielką stopę. To co nagrał, wydaje się być czymś innym, czymś bardziej strasznym. Miało to miejsce około 23, jakieś 60 metrów od jego domu na skraju lasu. Od początku nagrania słaźnie zidentyfikowany głos dochodzący ze środka lasu. Phil to określa jako pies albo hienę. Przypominał śmiech jakiegoś szaleńca i, i trwały około 15 do 20 minut. Zorientował się, że to coś zbliża się i był jakieś od 10 do 30 metrów od niego. W drugiej minucie 29 sekundzie nagrania słychać strzał z broni, a następnie cisza. 30 sekund później było tak samo, a, a kolejne 20 sekund później jeszcze jeden wystrzał. Potem słyszał ten sam dźwięk, tylko jakby to był krzyk. 11 i'm a couple hundred feet from my house and you can hear it going off in the background right now kind of sounds weird uh, kind of sounds doggish hyenaish but you can hear it going off in the background right now it's really kind of strange just to say the least uh, it's been going off for about 15-20 minutes so far um, by the fire station and uh, it's pretty crazy so if you can Listen, that'd be crazy. Hold on. I mean, that almost sounds like laughter. Gunshot. Somebody just shot over into the woods. Także to by było na tyle, jeżeli film wam się spodobał, szczerze łapkę w górę oraz jeżeli jesteście nowi, zasubskrybujcie ten kanał po więcej, myślę, że nawet fajnych filmów. Także co, ja nie zabieram wam już poranka, popołudnia, czy też wieczoru. Trzymajcie się, na razie, cześć!